Nigdy nie zapomnę wyrazu twarzy mojego szefa, kiedy wszedł do sali konferencyjnej i zobaczył moją matkę klęczącą na środku, odmawiającą różaniec i znaczącą każdy róg pomieszczenia wodą święconą. To miał być najważniejszy dzień w mojej karierze. Prezentacja kampanii, nad którą pracowałam miesiącami. A teraz wszystko legło w gruzach, bo moja matka ze swoją misją błogosławienia mojego miejsca pracy zniszczyła wizerunek profesjonalistki, który budowałam latami. Pamiętam szok i niedowierzanie na twarzach współpracowników, szepty i tłumione śmiechy. W jednej chwili z szanowanej dyrektor marketingu stałam się tą od matki dewotki. Tego dnia straciłam szansę na awans i niemal straciłam pracę. Ale to, co wydarzyło się później, zmieniło całkowicie moje życie i sprawiło, że dziś patrzę na wiarę mojej matki zupełnie inaczej. Historia, którą wam opowiem, zaczyna się od wstydu, a kończy czymś, czego nigdy się nie spodziewałam. Ale zacznijmy od początku. Mam na imię Aleksandra, mam 26 lat i jestem, a raczej byłam, dyrektorem działu marketingu w jednej z największych agencji reklamowych w Warszawie. Zawsze ciężko pracowałam na swój sukces, skończyłam najlepsze studia, władam płynnie 3 językami i byłam na dobrej drodze, by przed 30 zostać najmłodszym wiceprezesem w historii firmy. Dorastałam w tradycyjnej, głęboko religijnej rodzinie z małego miasteczka niedaleko Łodzi. Moja matka Krystyna była i jest najbardziej pobożną osobą, jaką znam. Codzienne modlitwy, niedzielne msze, posty, pielgrzymki do Częstochowy, Lichenia, Łagiewnik. To był jej świat. W naszym domu na każdej ścianie wisiały obrazy świętych, a każdy posiłek zaczynał się i kończył modlitwą. Kiedy byłam dzieckiem, nie przeszkadzało mi to. Ale w liceum, gdy zaczęłam poznawać świat poza naszą małą społecznością, wiara matki zaczęła mnie coraz bardziej zawstydzać. Koledzy śmiali się, gdy odbierała mnie ze szkoły z różańcem w dłoni. Wyśmiewali mnie, gdy odmawiałam wspólnych wypadów w piątki, bo był to dzień postu w naszym domu. Z czasem nauczyłam się ukrywać tę część mojego życia. Na studiach w Warszawie stworzyłam sobie zupełnie nową tożsamość. Nikt nie wiedział o mojej rodzinie, o tradycjach, w których wyrosłam. Wymyśliłam sobie rodziców intelektualistów. Opowiadałam o nieistniejących wakacjach za granicą, podczas gdy w rzeczywistości co roku jeździłam z matką na pielgrzymkę do Częstochowy. Zbudowałam mur między moim nowym, warszawskim życiem a przeszłością.
Rzadko odwiedzałam rodziców, a gdy dzwoniła matka, rozmawiałam z nią krótko i zdawkowo. Prawda jest taka, że wstydziłam się jej. Wstydziłam się jej prostej wiary, jej niewykształcenia, jej wiejskich manierów. Wstydziłam się, gdy w restauracji głośno odmawiała modlitwę przed posiłkiem, gdy w centrum handlowym zatrzymywała się przed każdym religijnym obrazkiem, gdy rozdawała nieznajomym medaliki i obrazki z Matką Boską. Ale wstyd to nie wszystko. Gdzieś głęboko czułam się winna, bo wiedziałam, że moja matka kocha mnie bezwarunkowo, że wszystko, co robi, nawet te żenujące dla mnie religijne gesty, robi z miłości i troski. To tylko pogłębiało mój wewnętrzny konflikt. Ten konflikt osiągnął punkt kulminacyjny, gdy poznałam Michała, przystojnego, błyskotliwego dyrektora finansowego z konkurencyjnej agencji. Zakochałam się od pierwszego wejrzenia i ku mojemu zaskoczeniu z wzajemnością. Po pół roku związku Michał chciał poznać moich rodziców. Za każdym razem wymyślałam wymówki, że mieszkają daleko, że są zajęci, że wyjechali. Ale musicie wiedzieć, że nieszczerość ma to do siebie, że z czasem plącze się we własnych sieciach. I tak właśnie stało się ze mną. Kłamstwa, które opowiadałam o swojej rodzinie, zaczęły się na mnie mścić. Pewnego dnia Michał zaskoczył mnie propozycją wspólnego wyjazdu na weekend do moich rodziców. Skoro oni nie mogą przyjechać do Warszawy, to my pojedziemy do nich, powiedział z rozbrajającym uśmiechem. Wpadłam w panikę. Co miałam zrobić? Wyznać prawdę? Zaryzykować utratę szacunku i miłości człowieka, na którym tak mi zależało. Pamiętam jak dziś siedziałam w naszej ulubionej kawiarni i próbowałam wymyślić kolejną wymówkę, gdy mój telefon zadzwonił. To był ojciec. Nigdy nie dzwonił w środku dnia, więc od razu wiedziałam, że coś się stało. Ola, mama jest w szpitalu, usłyszałam jego zdławiony głos. Zasłabła podczas modlitwy. Lekarze mówią, że to może być... Głos mu się załamał, że to może być guz mózgu. Świat zatrzymał się w miejscu. Wszystkie moje problemy, wszystkie kłamstwa nagle stały się nieistotne. Jedyne, co się liczyło, to moja matka walcząca o życie w szpitalu. Rzuciłam wszystko i pojechałam do rodzinnego miasteczka. W szpitalu zastałam ojca, postarzałego o dekadę w ciągu jednego dnia, siedzącego przy łóżku nieprzytomnej matki. Widok jej drobnej sylwetki, podłączonej do różnych maszyn, złamał mi serce.
Gdzie była teraz jej wiara? Gdzie były wszystkie te święte obrazki i medaliki, które miały ją chronić? Następne dni spędziłam w szpitalu, trzymając matkę za rękę, modląc się, tak, modląc się po raz pierwszy od lat, o jej wyzdrowienie. Badania potwierdziły najgorsze obawy. Zaawansowany guz mózgu, nieoperacyjny. Lekarze dawali jej najwyżej miesiąc życia. Kiedy przekazaliśmy jej diagnozę, jej reakcja mnie zaskoczyła. Nie było histerii, nie było rozpaczy. Przyjęła wiadomość ze spokojem, a nawet z lekkim uśmiechem. To nie koniec, Olu, powiedziała, ściskając moją dłoń. Jeszcze nie skończyłam swojej misji tutaj. Następnego dnia oznajmiła, że chce pojechać do Częstochowy. Ostatni raz. Chciała pomodlić się przed obrazem Czarnej Madonny, powierzyć jej swoje życie i mnie. Pojedziesz ze mną, córeczko? Zapytała z nadzieją w oczach. Zgodziłam się, choć bez przekonania. Nie wierzyłam, że jakakolwiek pielgrzymka może coś zmienić, ale chciałam spełnić jej ostatnie życzenie. Poza tym czułam się winna. Winna wszystkich lat wstydu, odrzucenia, kłamstw. I tak oto znalazłam się w samochodzie, wioząc moją umierającą matkę na jej ostatnią pielgrzymkę. Po drodze zadzwonił Michał. Nie wytrzymałam i wyznałam mu całą prawdę. O moim pochodzeniu, o religijnej matce, o diagnozie. Ku mojemu zaskoczeniu nie był zły. Był współczujący i wyrozumiały. Obiecał, że przyjedzie do Częstochowy, by mnie wspierać. Ale to, co wydarzyło się w Częstochowie, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. I tu właśnie zaczyna się część mojej historii, której niektórzy z was mogą nie uwierzyć. Ale przysięgam na wszystko, co jest dla mnie święte, że to, co wam opowiem, wydarzyło się naprawdę. Przybyliśmy do sanktuarium wczesnym rankiem. Matka, mimo słabości, nalegała, by przejść całą drogę na kolanach, od bramy do ołtarza. Patrzyłam z bólem, jak jej drobne ciało zmaga się z każdym metrem tej drogi. Ludzie przystawali, niektórzy się modlili, inni kręcili głowami z politowaniem. Czułam na sobie ich spojrzenia, mieszaninę współczucia i dezaprobaty. Znowu się wstydziłam. Gdy dotarliśmy przed obraz Czarnej Madonny, matka uniosła wzrok i zaczęła modlić się głośno. Jej słowa były proste, bezpośrednie, jakby rozmawiała z bliską przyjaciółką, a nie z wizerunkiem na obrazie.
Matko Boża, przychodzę do Ciebie z moją córką Aleksandrą. Wiem, że mój czas dobiega końca, ale nie o moje życie proszę. Proszę o jej duszę. Otwórz jej serce na wiarę. Pokaż jej drogę do Boga. Jeśli trzeba, weź moje życie w zamian za jej nawrócenie. Te słowa wstrząsnęły mną do głębi. Moja matka, stojąc w obliczu śmierci, nie prosiła o uzdrowienie, ale o moje nawrócenie. Zawsze myślałam, że jej religijność to forma kontroli, sposób na wpędzanie mnie w poczucie winy. Teraz zrozumiałam, że była to najczystsza forma miłości. Miłości, która przedkłada dobro drugiej osoby nad własne życie. Kiedy skończyła modlitwę, zachwiała się i upadła na posadzkę. Ludzie wokół wstrzymali oddech. Podbiegłam do niej, krzycząc o pomoc. Ktoś wezwał karetkę. Matka leżała nieruchomo z zamkniętymi oczami, ale na twarzy miała wyraz niezwykłego spokoju, niemal radości. Karetka zabrała nas do najbliższego szpitala. Tam lekarze szybko przeprowadzili badania, w tym tomografię. I wtedy nastąpiło coś, czego nikt się nie spodziewał. Lekarz, który oglądał wyniki, trzykrotnie sprawdzał dane pacjentki. Nie mógł uwierzyć w to, co widział. Pani Krystyno, powiedział w końcu. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale guza nie ma. Co to znaczy nie ma? Zapytałam, nie rozumiejąc. To znaczy, że zniknął. Kompletnie. Nie ma ani śladu nowotworu, który był widoczny na poprzednich badaniach. Matka nie wydawała się zaskoczona. Uśmiechnęła się tylko i powiedziała cicho: Dziękuję ci, Matko Boża. Lekarze byli zadziwieni. Sprawdzali wyniki, porównywali z poprzednimi badaniami, dyskutowali między sobą. Mówili o spontanicznej remisji, o błędnej diagnozie, o fenomenie medycznym. Ale ja wiedziałam, co naprawdę się stało. I co najdziwniejsze, uwierzyłam w to. Gdy wyszłyśmy ze szpitala, przed budynkiem czekał na nas Michał. Widząc nas obie uśmiechnięte, zdziwił się. Co się stało? Zapytał. Spojrzałyśmy na siebie z matką i jednocześnie odpowiedziałyśmy: cud. I wiecie co? Michał nie wyśmiał nas. Nie zakwestionował tego. Po prostu objął nas obie i powiedział: Cieszę się, że wreszcie was poznałem. Obie. To wydarzenie zmieniło wszystko. Zmieniło moje spojrzenie na matkę, Na wiarę, na własne życie. Zrozumiałam, że przez lata wstydziłam się czegoś, co było najcenniejszym skarbem – bezwarunkowej miłości i niezachwianej wiary. Po powrocie do Warszawy nie ukrywałam już swojego pochodzenia ani wiary mojej matki. Wręcz przeciwnie, z dumą opowiadałam o niej, o jej sile, o jej miłości. Zaprosiłam rodziców do swojego mieszkania, przedstawiłam ich wszystkim znajomym. I wiecie co? Nikt się nie śmiał. Nikt nie patrzył z politowaniem. Wręcz przeciwnie. Wielu moich znajomych z zachwytem słuchało historii mojej matki, jej prostej mądrości, jej niezachwianej wiary. Nie, nie stałam się dewotką. Nie chodzę codziennie do kościoła i nie noszę medalików. Ale odnalazłam coś, co zgubiłam w pogoni za karierą i akceptacją. Autentyczność. Przestałam się wstydzić swojego pochodzenia, swoich korzeni, swojej rodziny. A co z pracą? Cóż, po incydencie w sali konferencyjnej rzeczywiście straciłam szansę na awans, ale kilka miesięcy później odeszłam z agencji i wraz z Michałem założyliśmy własną firmę. I wiecie co? Nasz pierwszy klient to Sanktuarium Jasnogórskie, które chciało odświeżyć swoją komunikację z młodymi ludźmi. Dziś, kiedy patrzę wstecz na tę historię, widzę, jak byłam zaślepiona wstydem i dumą. Jak odrzucałam coś cennego, bo nie pasowało do wizerunku, który sobie stworzyłam. Ale też widzę, jak jedno wydarzenie, jedno doświadczenie może całkowicie zmienić perspektywę. Moja matka wciąż codziennie się modli, wciąż chodzi na pielgrzymki, wciąż rozdaje medaliki i obrazki. Ale teraz, zamiast się wstydzić, towarzyszę jej. Nie zawsze i nie wszędzie, ale wystarczająco często, by pokazać jej, że szanuję jej wiarę i jej drogę. A w mojej torebce, tuż obok służbowego telefonu i karty do ekskluzywnego klubu fitness, leży mały różaniec. Nie używam go często, ale jego obecność przypomina mi o tym, co naprawdę ważne, o autentyczności, o miłości i o cudach, które mogą się zdarzyć, gdy najmniej się ich spodziewamy. I wiecie, co jest najpiękniejsze? Michał poprosił moją matkę o pomoc w wyborze pierścionka zaręczynowego. Razem wybrali delikatny złoty pierścionek z niebieskim szafirem, w kolorze płaszcza Matki Bożej, jak powiedziała moja matka. Michał oświadczył się mi w Częstochowie, dokładnie w miejscu, gdzie moja matka upadła i została uzdrowiona. I chociaż nigdy nie był szczególnie religijny, poprosił ją, by nauczyła go modlitwy różańcowej. Za 2 miesiące bierzemy ślub.
W małym kościółku w mojej rodzinnej miejscowości. I choć moi warszawscy znajomi byli zdziwieni tą decyzją, wszyscy obiecali przyjechać. Niektórzy nawet pytali, czy moja matka nie mogłaby i dla nich się pomodlić. Czasami zastanawiam się, co by się stało, gdyby moja matka nie zachorowała, gdybyśmy nie pojechali do Częstochowy, gdyby nie wydarzył się cud. Czy nadal wstydziłabym się jej? Czy nadal żyłabym w kłamstwie? Nie wiem, ale wiem jedno. Czasem to, co wydaje się największym nieszczęściem, może okazać się największym darem. Dziś, gdy ktoś pyta mnie o moją matkę, z dumą odpowiadam: to najsilniejsza kobieta, jaką znam. Kobieta, której wiara przenosi góry, dosłownie. I choć niektórzy patrzą na mnie z niedowierzaniem, ja wiem, że to prawda, bo widziałam to na własne oczy. I już nigdy nie będę się tego wstydzić. Jeśli ktoś z was zmaga się z podobnym konfliktem, ze wstydem wobec swoich bliskich, ze strachem przed pokazaniem swojej autentycznej tożsamości, mam dla was jedną radę. Nie czekajcie na cud, by docenić to, co macie. Bo największym cudem jest bezwarunkowa miłość, którą tak często bierzemy za pewnik. Dzisiaj, gdy wchodzę do biura, pierwszą rzeczą, którą robię, jest dotknięcie małego medalika z Matką Boską, który noszę na szyi, podarunku od mojej matki. Nie jest to już gest wstydu czy ukrywania, ale gest dumy i wdzięczności. A wy? Czy jest w waszym życiu ktoś, kogo się wstydzicie? Ktoś, kogo ukrywacie przed światem? Zastanówcie się, czy za 20 lat będziecie żałować wstydu, czy braku odwagi, by być autentycznymi. Bo wiecie co? Na końcu drogi nie będzie się liczyć, ile awansów otrzymaliście, ile luksusowych torebek kupiliście, ani ile osób was podziwiało. Będzie się liczyć tylko to, ile miłości daliście i przyjęliście, ile razy mieliście odwagę być sobą, mimo strachu przed odrzuceniem. I jeszcze jedno. Cuda się zdarzają. Może nie zawsze w formie spektakularnych uzdrowień, ale w małych momentach zrozumienia, wybaczenia, akceptacji. W momentach, gdy maska opada i pokazujemy światu, kim naprawdę jesteśmy. Moja historia zaczęła się od wstydu, a skończyła na odkryciu prawdziwego znaczenia wiary. Nie tylko religijnej, ale wiary w siłę autentyczności i miłości. I za to właśnie dziękuję każdego dnia mojej matce, Michałowi, Czarnej Madonnie, a przede wszystkim sobie, za odwagę, by pozwolić sobie na tę przemianę. Bo największym cudem jest to, że możemy się zmienić w każdej chwili, w każdym wieku, niezależnie od okoliczności. Możemy odrzucić wstyd i zacząć żyć w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteśmy.
I to jest moja historia. Historia dziewczyny, która wstydziła się swojej matki, a skończyła nosząc jej medalik z dumą. Historia o tym, jak jeden dzień, jedna modlitwa, jeden cud może zmienić wszystko. Dziękuję, że wysłuchaliście. I pamiętajcie, nie wstydźcie się tego, co was ukształtowało, bo to właśnie te rzeczy czynią was wyjątkowymi. Do następnego razu.